W województwie podkarpackim ponad tysiąc drzew i ich zespołów uznano za pomniki przyrody. Wiele innych zasługuje na to miano. W poznawaniu tych zabytków przyrody pomoże nam Edward Marszałek, leśnik, znawca drzew i historii z nimi związanych, autor książek o przyrodzie województwa podkarpackiego. Szczególnym szacunkiem wśród drzew cieszą się dęby. Długowieczne i osiągające imponujące rozmiary w różnych kulturach uznawane były za święte. Starożytni Grecy i Rzymianie widzieli w nich siedziby bóstw. Te drzewa otaczały czcią także ludy germańskie, celtyckie i słowiańskie. Na ziemiach polskich nazywane są królewskimi. W województwie podkarpackim rośnie wiele monumentalnych dębów. Niektóre z nich uznawane są za jedne z największych i najstarszych w Polsce.
Przed takim drzewem to leśnicy zawsze zdejmują kapelusze z głów, bo nie ma potężniejszych okazów niż dęby. Ten akuratnie rośnie w Węglówce przy dawnej cerkwi i, i nazywany jest poganin z tego powodu, że prawdopodobnie rósł tutaj już zanim na ten teren przyniesiono krzyże chrześcijańskie. To nie znaczy, że ma tysiąc lat. Wystarczy, że ma sześćset, bo nie więcej liczy sobie chrześcijańska historia Węglówki. Na Podkarpaciu mnóstwo jest potężnych dębów, chociażby w Januszkowicach, niedaleko Frysztaka, możemy spotkać okaz o niesamowitych wymiarach. Ma dziesięć i pół metra obwodu na wysokości piersi ludzkich. Z tym, że jest w marnym stanie, jest w środku wypróchniały czy wypalony, a w jego dziupli potężnej może spokojnie zaparkować mały Fiat. Ten natomiast poganin, yy, można powiedzieć, że jest jednym z największych i najzdrowszych dębów w Polsce, dębów szypułkowych. Yy, świadczy o tym fakt, że ma wspaniale rozbudowaną koronę, yy, niemalże zdrowy pień zupełnie i, co ciekawe, wciąż rodzi zdrowe nasiona yy, z tych żołędzi, wciąż można wyhodować młode dęby.